Od dzisiaj nie kupisz już energetyka. I jeżeli myślisz, że ograniczenia dotkną tylko osób poniżej osiemnastki, to tym bardziej musisz obejrzeć mój film. Dowiesz się z niego między innymi jak ominąć nowe przepisy, bo tak, są furtki, dzięki którym niektóre napoje będzie można kupić, ale dowiesz się też tego, jak będą wyglądały reguły gry w dwa tysiące dwudziestym czwartym, jakie napoje będzie można kupować, czy będzie też trzeba odstawić nie tylko Energola, ale też kole i kawusie. Rozprawimy się również z mitem, że za picie energetyka przed osiemnastką absolutnie nic nie grozi, bo grożą za to kary. A na koniec, żebyście wy nie musieli, to przetestuję za was te niezbyt zdrowe napoje i powiem wam, czym różnią się nie tylko w prawie, ale w smaku energetyki zero od energetyków zwykłych. Nowe przepisy namieszają nie tylko w życiu niejednego nastolatka, ale też sprzedawcy. Kojarzycie pewnie ten widok dwunasto-, trzynasto-, czasem nawet dziesięciolatków, którzy przed szkołą albo na przykład podczas przerwy idą z ulubionym Monsterkiem czy Red Bullem. No bo przecież jakoś trzeba się pobudzić, no tylko że już w taki sposób nie będzie można się pobudzić. Do opinii publicznej najbardziej przybiła się informacja, że napojów energetycznych nie będzie można pić przed osiemnastką. Jest to prawda. Jednak to nie są jedyne zakazy, które pojawiły się w ustawie. Energetyków nie będziemy mogli też kupić między innymi w automatach i na terenie szkół. I uwaga, te ograniczenia dotkną już wszystkich. Nawet waszych nauczycieli, rodziców czy starszego rodzeństwa. Ale skoro nie będzie można pić energetyków, to pewnie zapytacie, czym w sumie jest energetyk, a może napój energetyzujący czy napój energetyczny? To właśnie zostało określone w przepisach. Ustawa wymienia dwie nazwy, które będą mogły na puszkach się pojawić. Napoje energetyczne i napoje energetyzujące. Twórcy Monstera wybrali napój energetyzujący, a na przykład twórcy Red Bulla energetyczny. Jest to w zasadzie to samo, ale co ważne, inna nazwa na puszkach nie będzie mogła się pojawić. Oczywiście dalej te napoje będziemy mogli nazywać energetykami. Czym one jednak w ogóle są? Są to napoje z dodatkiem kofeiny lub tauryny, w których zawartość kofeiny przekracza sto pięćdziesiąt miligramów na litr napoju. Zapytacie pewnie, co w takiej sytuacji z kawą. Kofeiny jest tam przecież bardzo dużo. Różni dorośli twierdzą, że przecież można ją kupować od szesnastki, a może od trzynastki. Słyszałem takie sytuacje, kiedy w maku moim widzom odmawiano sprzedaży i kazano pokazywać legitymację szkolną. Jednak jeżeli ktoś twierdzi, że te przepisy dotkną kawy, no to mówi kompletne bzdury. Kawę było można i będzie można kupować niezależnie od wieku i te przepisy nic nie zmienią. Mówią o tym wprost. Zakazy nie dotyczą napojów, w których kofeina występuje naturalnie i to nawet jeżeli jest jej więcej niż sto pięćdziesiąt miligramów na litr. Ci, którzy interesują się składami różnych produktów, zapytają też o taurynę. Sytuacja tutaj będzie taka sama jak w przypadku kawy. Tauryna naturalnie występuje na przykład w mleku. I mleko oczywiście nadal będzie można pić. Przepisy zakazują spożywania takich napojów przed osiemnastką tylko w przypadku, jeżeli jest to dodatek kofeiny przekraczającej właśnie sto pięćdziesiąt miligramów ilości, czy dodatek tauryny. Kawa się zresztą sama obroni. Wiele osób mówi, że przecież jest ona naturalna i zawiera wiele pożytecznych dla organizmu substancji.
Z kolą jest troszeczkę inaczej, no jest to dość sztuczny napój, zawierający do tego dość dużo cukru. No i na pewno nie należy do najzdrowszych. Jednak znowu tutaj kluczowa będzie zawartość kofeiny. Kola po prostu nie zawiera jej na tyle dużo, żeby musiała być sprzedawana od osiemnastki. Można będzie ją więc kupić bez żadnych zmian. Dobra, w takim razie kolę i kawę odstawiamy, bo ich te przepisy nie dotyczą i dalej będziecie mogli wydawać hajs rodziców w Starbucksie albo w automatach kupując kolę. Zostało nam w takim razie cztery napoje na scenie. Dzik Zero Coffeine, który ma być alternatywą dla zwykłych kofeinowych dzików. Tiger Zero Placebo i oprócz tego Monster oraz Red Bull, już w klasycznych wersjach. Czym one między sobą się różnią? Bo w świetle prawa jest to bardzo istotne. No i w świetle was jako konsumentów. Zasada będzie tutaj zresztą podobna jak w piwach Zero, bo powiem wam, jak zagiąć sklepikarkę, która nie będzie chciała wam sprzedać napoju, który będziecie mieli prawo kupić. Nie przez przypadek powiedziałem o napojach energetycznych i napojach energetyzujących, bo taka nazwa musi pojawić się na puszce, jeżeli jest to napój zakazany przed osiemnastką. Będzie tak w przypadku Monstera czy Red Bulla. I żeby zagiąć sklepikarza, wystarczy po prostu spojrzeć na napis pod nazwą. Tiger Placebo Classic bez kofeiny to napój gazowany z dodatkiem witamin. I w przeciwieństwie do takiego Monstera nie pojawia się tam nazwa napój energetyzujący. Albo tak jak w przypadku Red Bulla, napój energetyczny. No więc Tigera już możecie kupić. Jest tak dlatego, że nie ma w nim tauryny, a kofeina nie przekracza tych stu pięćdziesięciu miligramów. Tak właściwie to w przypadku Tigera chyba w ogóle jej nie ma. Spójrzmy teraz na Dzika Zero Coffeine. To jest też chyba zero kalorii. Ja akurat lubię bardziej słodzone napoje, sorry. Jest to gazowany napój o smaku brzoskwini bez cukru z ekstraktem żeńszenia. Tam są też inne składniki. No ale znowu, nie jest to napój energetyczny ani napój energetyzujący. I sprzedawca nie robi łaski. Taki napój po prostu musi sprzedać, bo nijak do niego ma się ta ustawa. Te przepisy dotyczące zakazu nie dotyczą w ogóle energetyków zero, bo tak będziemy je teraz nazywać. Powiecie pewnie, że ktoś może celowo nie oznaczyć na przykład takiego energetyka i nie powiedzieć, że to jest wcale napój energetyzujący z tauryną, kofeiną, no i będzie można go wtedy kupić. No nie do końca tak jest, bo złe oznaczenie takiego napoju może skutkować naprawdę surowymi karami. Nikt nie będzie ryzykował. Jak w takim razie sprzedawca w ogóle sprawdzi, czy możemy kupić energetyka? Jest to banalnie proste i wygląda tak jak w przypadku zakupu napojów alkoholowych czy papierosów. Ustawodawca nałożył na sprzedającego obowiązek weryfikowania wieku, jeżeli ma co do niego wątpliwości. Jeżeli na przykład ja wyglądałbym na szesnastolatka, a mam dwadzieścia dziewięć lat, sprzedawca mógłby poprosić mnie o to, abym okazał dokument, który stwierdza mój wiek. I właśnie, dokument, który stwierdza wiek, a nie dokument tożsamości, bo te pojęcia nie są tożsame. Zarówno papierosy, jak i napoje alkoholowe, czy teraz energetyki możemy kupić, jeżeli pokażemy dokument, który stwierdza nasz wiek. Nie musi być to wcale dowód osobisty czy paszport. Może być to prawo jazdy, legitymacja studencka czy legitymacja szkolna. To bardzo częsty argument, który pada z ust sprzedawców. I nie, to, że łatwo jest rzekomo podrobić legitymację, nie jest żadnym argumentem. Jeżeli ktoś uważa, że posługujemy się podrobionym przez nas dokumentem, no to jest to przestępstwo. I wtedy niech sprzedawca dzwoni po policję. Ciekawe, jaką minę mieliby policjanci, Gdyby sprzedawczyni powiedziała, że legitymację jest łatwo podrobić i dlatego uważa, że jest ona podrobiona. Ciekawe, kto wtedy dostałby mandat. Sytuacja jest banalnie prosta. Sprzedawca najpierw ocenia na oko, czy wyglądamy na osoby dorosłe, no a jeżeli ma wątpliwości, to prosi o dokument. No i właśnie tutaj przechodzimy do największych kontrowersji, bo z tego właśnie powodu nie będzie można już kupować napojów energetycznych w automatach. Specjalnie poszedłem zarówno do automatu, jak i do autonomicznego sklepu w dwa tysiące dwudziestym trzecim i w dwa tysiące dwudziestym czwartym, żeby pokazać wam różnicę. To nagranie to prawdopodobnie ostatni udokumentowany w Polsce przypadek zakupu energetyka w automacie. Oczywiście trochę żartuję, bo pewnie wiele osób po mnie go kupiło, ale niewątpliwie ja już nie będę miał okazji. A przynajmniej tak myślałem do pierwszego stycznia, bo w pierwszym automacie w Warszawie, jaki spotkałem w Nowy Rok, znalazłem niezgodnie z prawem sprzedawane tam energetyki. Tak, bez żadnej weryfikacji wieku, po prostu zapłaciłem kartą i kupiłem prawdziwego bydlaka, bo nawet nie był to leciutko przekraczający normę kofeiny napój. On zawierał jej trzy razy więcej, bo zawierał aż czterysta osiemdziesiąt miligramów na litr. Ale sprawdźmy, jak wygląda to w autonomicznych żabkach nano. Zobaczcie, żabka doskonale zna wasze prawa, bo w oddzielnym miejscu leżą napoje zero, tak samo jak piwa zero. W żabce możecie kupić zarówno piwa zero, jak i energetyki zero, bez jakiegokolwiek weryfikowania wieku. Pamiętajcie, że tak zwanym energetykiem będzie napój, który przekracza sto pięćdziesiąt miligramów kofeiny na litr napoju lub zawiera taurynę, czyli energetyki zero, które mają do stu pięćdziesięciu miligramów, będziecie mogli kupować. No i żabka nano nie będzie sprawdzać waszego wieku. To akurat dobra informacja. Ciekaw jestem, jak ten system będzie działał, kiedy faktycznie będą sprawdzać ten wiek. Widziałem jakieś filmiki na TikToku, gdzie kamerka sprawdzała, na ile moja twarz jest dojrzała, ile byście mi dali lat. Bo jeszcze dwa lata temu, trzy, to ja zawsze kupując piwo musiałem po prostu pokazywać dowód. Więc całkiem śmieszne, jak taki ziomek jak ja by przychodził, sprawdzaliby jego wiek, a przychodziłby jakiś taki osiemnasto-, szesnastolatek, który jest po prostu dokokszony po siłowni i wygląda, jakby był dużo starszy. Ale wiecie, czym najbardziej mnie żabka zaskoczyła? Tym, że zna lepiej prawo od wielu kasjerów. Sztuczna inteligencja pokonała trochę ludzi. Dlaczego? Dlatego, że jest trzydziestego stycznia. Te zmiany...
trzydziestego grudnia.
Jest trzydziestego grudnia. Te zmiany wchodzą za dwa dni. Teoretycznie mogliby już teraz ustawić automat dla wygody, no i sprawdzać ten wiek, a oni nie. Teraz jeszcze energetyki sprzedają wszystkim, niezależnie od wieku, czyli o, patrzcie. Nie ma weryfikacji, a prawdopodobnie ona się pojawi, kiedy zmienią się przepisy. Naprawdę duży plus dla Żabki. Nie jest to materiał sponsorowany, ale lubię docenić firmę, która działa zgodnie z prawem. Ale dobra, nie jestem tylko prawnikiem, ale też magikiem, więc teleportujemy się, przenosimy w czasie do pierwszego stycznia. W środku jest pani, która układa towar, trochę popsuła mi kadr. Ale witam w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I zaraz sprawdzimy, jak sprawdzany jest ten wiek w przypadku sprzedaży przez autonomiczny sklep. Sprawdzamy.
Nie. Możesz mówić, że.
O, czy moja twarz jest pełnoletnia? Nie tylko... O, i mam osiemnaście lat. Nie tylko świetnie wyglądam, ale mam i osiemnaście lat, to mi powiedziała przynajmniej Żabka. Czyli jest weryfikacja wieku od pierwszego stycznia, ale nie wiem, na ile będzie ona doniosła prawnie. Co ciekawe, da się to sprawdzić nie tylko wyglądem twarzy, ale też aplikacją. W przepisach napisane jest, że potrzebny jest dokument, który stwierdza wiek nabywcy, a zdjęcie takim dokumentem nie jest. Kod Q R z Żabki Nano raczej też. Jeżeli jednak sprzedawca złamie nowe przepisy i takiego energetyka sprzeda na przykład osobie poniżej osiemnastki, to może narazić się na kary. Grozi mu kara do dwóch tysięcy złotych grzywny. Zobaczymy zresztą, jak na nowe przepisy zareagują policjanci. Czy teraz będą kręcić się koło szkół i sprawdzać, czy dzieciaki nie piją energetyków? No i jak traktowana przez sądy będzie Żabka Nano? Czy łamie ona przepisy, czy jest to całkowicie zgodne z prawem? Jeśli chcecie się tego dowiedzieć, to śledźcie Prawo Marcina, bo ja na pewno będę mówił o tym temacie. W prawie Marcina nie może zabraknąć praw ucznia, a prawa ucznia w zakresie kupowania energetyków znacząco zostaną ograniczone. Bo co oczywiste, niepełnoletni uczeń nigdzie takiego energetyka nie będzie mógł kupić. No ale pełnoletni uczeń czy nauczyciel też będzie miał problem, jeżeli energetyka będzie chciał kupić właśnie w szkole. Poza automatami jednym z miejsc, gdzie energetyków nigdy nie kupicie, będą właśnie szkoły. Tu już naprawdę nie ma znaczenia, czy macie dziesięć lat, czy jesteście pełnoletnim uczniem, czy nauczycielem, czy nawet rodzicem. W szkole takiego napoju po prostu się nie kupi. Energetyki po prostu znikną nie tylko ze szkolnych automatów, ale też ze szkolnych sklepików. Czy w ogóle teraz one znajdowały się w sklepikach? Bo pamiętam, że jak ja chodziłem do szkoły, to jeszcze były, ale potem miała być rzekomo zdrowa żywność. Dajcie znać zresztą w komentarzu. Pełnoletni uczniowie i nauczyciele będą jednak mieli łatwiejsze życie, jeśli tego energetyka w końcu będą chcieli spożyć, bo żadne przepisy nie zakazują ich spożywania w miejscach publicznych, czyli na przykład w szkole. Oznacza to, że jeżeli na przykład osiemnastolatek z maturalnej klasy kupił sobie energetyka w osiedlowym sklepie i postanowił go spożyć na śniadanie, no to w szkole nikt nie będzie mógł mu tego zakazać. Nie pozwalają na to żadne przepisy. Prawo zresztą w ogóle nie pozwala określać diety uczniów. Szkoła nie ma tego w swoich kompetencjach. Tak samo nie wyobrażam sobie, żeby ktoś zakazywał tego nauczycielowi. Chociaż tak z drugiej strony nauczyciele powinni wychowywać uczniów i jeżeli uważa się, że te napoje nie powinny być spożywane przez osoby poniżej osiemnastki, to nauczyciele powinni sami dać dobry przykład i przynajmniej jawnie tych napojów nie pić. Zawsze można go wypić, nie wiem, w pokoju nauczycielskim, żeby nie drażnić tej młodzieży, której odebrano ulubionego Monsterka czy Red Bulla. Czy to w takim razie wszystko? No nie, jest jeszcze jedna rzecz. Bo kilka osób się do mnie przyczepiło. Ale Marcin, w ustawie przecież jest napisane, że nie można sprzedawać tych energetyków osobom poniżej osiemnastki, no więc nie mogę go kupić, ale jeżeli kupi mi go rodzic, to mogę się go napić. No nie, zdecydowanie nie możesz się go napić, jeżeli chcesz uniknąć konsekwencji. No bo chyba nikt nie ma wątpliwości, że napojów alkoholowych nie można pić, jeżeli nie ma się osiemnastu lat. Jednak też nie wynika to wprost z ustawy o wychowaniu w trzeźwości, bo ona też zakazuje jedynie sprzedaży. No a przecież w sądach rodzinnych toczą się sprawy o to, że ktoś był zdemoralizowany i pił piwo. No i na takiej samej zasadzie będzie można za taką demoralizację ukarać osobę, która będzie piła energetyka. Zabronionego energetyka.
Ustawa o wspieraniu i resocjalizacji nieletnich za jeden z podstawowych przejawów demoralizacji uważa spożywanie alkoholu przez nieletnich. Ustawa wymienia też inne przykłady demoralizacji, ale to wliczenie przez ustawę to tak zwany katalog otwarty. Oznacza to, że różne inne zachowania niewymienione w ustawie mogą też świadczyć o demoralizacji. Każdą sprawę sąd rodzinny ocenia indywidualnie. Tak samo jak za przejaw demoralizacji można uznać niewymienione w ustawie oglądanie filmów z takiego, wiecie, pomarańczowego YouTube'a dla dorosłych. Kolejnym takim przykładem będzie właśnie spożywanie napojów energetycznych. Ustawodawca świadomie zakazał konkretnych kategorii napojów konkretnym osobom, więc jak najbardziej za spożywanie zakazanych dla naszego wieku napojów będziemy mogli ponieść odpowiedzialność. Taką podstawową jej formą będzie pewnie niższa ocena z zachowania. Szkoła w ten sposób rozlicza uczniów, ale w skrajnych przypadkach takim delikwentem będzie mógł zająć się nawet sąd rodzinny, chociaż uważam, że będą to nieliczne przypadki. Naprawdę uważam, że jest dużo więcej przejawów demoralizacji, które należy tępić niż napicie się, co by nie mówić, tylko niezdrowego napoju. Szkoła zresztą, jak wiecie, może oceniać wasze zachowanie zarówno w szkole, jak i poza nią. Więc ocena z zachowania będzie niższa, nawet jeżeli nauczyciel nakryje was na trzepaku czy na placu zabaw, kiedy doicie swojego monsterka. Gwarantuję też wam, że jeżeli małolata z energetykiem spotka policjant, to też nie przejdzie obok tego obojętnie. Najpewniej będzie chciał dowiedzieć się, jaki sklep sprzedaje energetyki, żeby potem takiego sprzedawcę można było ukarać. A co ja w ogóle uważam o tych zmianach? Są pewne argumenty, które przemawiają za tym, że te napoje są niezdrowe i nie powinno się ich pić. Tak naprawdę to, że kupiłem je do filmu, to jest wyjątkowa sytuacja, bo ja takich napojów nie piję. Czy popieram drogę zakazów? Raczej jestem zwolennikiem edukacji. Mnie na przykład rodzice nauczyli, żeby nie pić alkoholu i nie pić energetyków. I naprawdę tych napojów nie piłem, pomimo że nikt mi tego formalnie nie zakazywał. Tak, ja mówię nawet o sytuacji, kiedy miałem dwadzieścia lat. Zataczającego się Marcina raczej nie moglibyście spotkać, kiedy studiowałem. A nawet na pewno. A poza tym te napoje są naprawdę niezdrowe. A jak właściwie smakują? No właśnie, jak smakują? Sprawdzę za was. Dobra, coli i kawy nie będziemy sprawdzali, a ja gwarantuję, że teraz nie podglądam. I zobaczymy, czy ja w ogóle rozpoznam te napoje, rzadko piję energetyki. Najbardziej chyba już i tak mimo wszystko lubię Red Bulla.
No, jest, będzie fuck up z, z jednym.
Kolor będzie inny. To zamknę z zamkniętymi oczami.
Tak, nic, nic nie widać. Nic nie widać tutaj.
Nie piłem chyba nigdy energetyka ze szklanki, więc nie rozpoznaję koloru. Zobaczymy, czy rozpoznam napoje, które smakował mi najbardziej. Zaczynamy od lewej. Ten trochę smakuje jak Red Bull, ale zaraz sprawdzimy. Ten też jak Red Bull. To jest chyba zero. Ja nienawidzę słodzików. I on jest bez cukru, więc mi najmniej smakuje. Pewnie to jest ten dzik. U. To jest dzik. Bo jest brzoskwiniowy. Czyli tak. To jest dzik. To moim zdaniem jest zero kofeiny Tiger. A teraz wybór między Red Bullem a Monsterem.
Moim zdaniem to jest Red Bull, a to jest Monster. Nie wiem, w takim razie... Zgadłem to?
Wszystko dobrze powiedziałeś, no.
Wydaje mi się, że zgadłem tylko dlatego, że nienawidzę napojów zero. I oczywiście one są pewnie zdrowsze. Absolutnie nie zachęcam was do picia cukru, ale po prostu ja słodzików nienawidzę. Więc te dwa były łatwe do odgadnięcia, bo tutaj było ta brzoskwinia. Wybór między Red Bullem a Monsterem był dla mnie też w miarę łatwy, dlatego że chyba najczęściej piłem Red Bulla i wydaje mi się, że Red Bull jest po prostu smaczniejszy, taki bardziej wyrazisty. Dajcie znać, jaki jest albo jaki był wasz ulubiony energetyk, jeżeli już nie możecie ich pić. No i dajcie znać, co sądzicie o samym zakazie. Czy popieracie go? Czy raczej chcielibyście, żeby nic się nie zmieniło? Znajcie swoje prawa, subskrybujcie Prawo Marcina, a jeżeli chcecie poznać więcej swoich praw, na przykład dowiedzieć się więcej o tym, co szkoła może w kwestii waszej diety, to koniecznie zapoznajcie się z moją nową książką Znajcie swoje prawa w szkole. No i subskrybujcie Prawo Marcina.